Siemano, siemano, z tej strony Kapitan wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, za chwilę przyjedzie mój sąsiad Miastuś z wypożyczonymi maszynami z tej samej firmy co Kramer, więc czekamy sobie elegancko, będzie się naprawdę działo. Jeżeli oglądaliście poprzednie odcinki, no to już na pewno wiecie, co się szykuje. No, widać nick, a zobaczcie, jaki kesik. Jedzie sąsiad, jedzie. A, to jest machina.
Siema sąsiad.
Siema, siema, skręcaj tu, kurde. O, uważaj na przystaneczek.
O, żeby ci nie wyłamie. Nie, w ostatniej sekundzie nie zarysowane, żeby wiesz, oddać w dobrych intencjach nam chłopaki wypożyczyli z firmy. Także trzeba w dobrych intencjach to w miarę oddać.
No, że widzicie, kurde, no, siewniki ładne, siewnik, sadzarka. A tutaj, tak, ja cię tu pokieruję, sąsiedzie. Uważaj tu na chałupkę, płotek, o Boże święty. No.
Patrzę, czy twardy drewniany.
Aha, dobrze. To uważaj jeszcze na karcher tutaj, tak, drzewko, tu uważaj, brzuska biedno, o Jezu. O, poszybk. Dobra, ja idę po Ursusa. Pach, pach, pach. Odpalamy, ty się tam rozkładaj. No i co, moi drodzy, szykujemy się powoli do nowej serii. Tutaj już naprawdę ostatnie odcinki. I będziemy lecieć. No, no dobra.
A po co ty jedziesz?
No nie chcesz moim Ursuskiem?
No ja będę case'em sadził. A ty...
A, Boże, dogada się. No to przyjechałem Ursusem, żeby ja robił. No bo czym ja będę robił?
No swoją sadzarką?
Jak ty case'em? Nie, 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 spadaj. Spadaj, Wacek.
Ty kukurydzę będziesz siał case'em.
No, no. Muszę do ciebie tam, no jak ty jesteś biedny, ile ty masz tam pieniędzy? Nawet mi nie zapłacisz za to, ty. O, 14 tysięcy.
I co? I co?
A miałeś na minusie.
Cwaniaczku.
No kurde, dobra, jeśli będzie, no. Mogę swoją starą. Meh. Kurde, ty.
No. Chłopaki powiedzieli, że miastuś daje ci to w swoje ręce, ale żeby ani ryska nie była. Także no nie wiem, czy ci mogę zaufać.
Dobrze, no to jak tobie zaufali, no to no, mi niekoniecznie.
<laughs> Widzisz, ja wszystkie papiery łatwiłem, nie? To co ty, nygus w domu siedział.
Dobra, dobra. Jak widzicie, 27 pole już zasadziłem ziemniaczkami. Tu kolejne pole będzie i na 35 jest owiec do koni. Że miastek mi tutaj trochę pomoże. Ty jedziesz za mną, no okej, nie ma sprawy. A później ja do niego będę jechał siać kukurydzę.
A ziemniaki, kurde, powiem ci, że tak schodzą w tej sadzarce, że masakra.
No tak troszkę, no ja wjechałem dopiero co, a już mi zabrało 100 kilo.
No na tym polu 27, to jaki robiłem sobie poza odcinkiem i poza streamem, nie robiłem z tego streamku, no to ci powiem, że dwa i trochę mi zabrało. Kurde, nie podniosło mi. Moment. Nie mam podniesiony. Oho.
To wyłączaj.
Tak. O, dobra. Także jest bóg mały. Że jeżeli macie podniesioną i włączoną sadzarkę, no to niestety. Niestety, ale wam tutaj wszystko to pracuje. Dobra. Ja chłopiak cofa tu, żeby tutaj nie zarysować o te drzewka. Ale powiem ci, że no, koguciki byś mógł włączyć, ale zestaw masz fajny.
No jak? Zestawik fajny, a jeszcze w tym siewniku do kukurydzy będzie świetnie wyglądał, jak ja z boku takim ciapciakiem będę jeździł.
<laughs> A ja, gościu. A ja, gościu.
Chłop się lansuje, a później będzie tylko ciapek i pa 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 i pa pa pa.
No i pa, pa, pa. Prawie kartka z naszymi tutaj planem na nagrywanie mi wpadła do dzbanka z herbatą. Ale to szczegół. Dobra. Także oglądacie sobie w piąteczek ten odcinek. No, także zapraszam.
Możecie napisać, jakie plany na weekend.
No możecie w sumie, możecie, no. No, będę miał takie plany, że raczej będę musiał się uczyć, no bo sprawdziany kartkówki przede mną. A...
Ty i nauka. To tak jakby powiedział ogień i woda.
Cicho. Cicho. Ale no trzeba zdać, trzeba, kurde, te ostatnie dni chociaż jakoś tu się skupić i się...
Tym bardziej, że opuszczasz budynek szkoły, nie?
Wow, to już w ogóle. Biedny, kurde, wszystko nam robią teraz. Boiska, nie boiska, jakieś super, wszystko nam remontują, a ja muszę oddać, no nie. A powiem ci, że będę miał fajny dojazd do tej nowej szkoły, bo i dwie linie autobusowe plus bus jeszcze będę miał, więc żyć nie umierać, rowerkiem podskoczyć, no na piechotę, no to...
O, to idealnie.
Wow, ile ja tam mogę mieć? Powiedzmy, że szybszym tempem, no to tak o, z 20 minut myślę.
No to nie jest aż tak źle.
No, szybkim tempem. No jest, będzie trzeba wcześniej wstać, będzie trzeba i I tyle.
O której ty rano wstajesz?
No jeżeli mam na 9, no to w pół do ósmej, jak rodzice idą do roboty. A jeżeli na 8, no to w pół do siódmej.
Co?
No.
Ja jak mam na ósmą, to idę w pół do... To wstaję w pół do ósmej, a jak na dziewiątą, to w pół do dziewiątej.
To jest.
Znaczy 20 po ósmej.
No może masz blisko szkołę czy coś.
Nie no, pół kilometra.
No to ja mam delikatnie dalej. <laughs> Około 600 metrów. Ale nie, ja u mnie to nie, ja to siedzę do samego końca, za 10 minut wychodzę, a ja jeszcze w łóżku, więc...
No, ja jak już wstanę, to prosto poranna toaletka i wiesz.
A nie, ja tak ja muszę <laughs> wyleżeć swoje. Bo później, kurde, wysiedzieć tyle godzin, no oj, jest łatwo.
A dzisiaj kolega zasnął
A ja ile razy śpię?
na lekcji i pani uwagę za przypadkiem zwróciła i wiesz, trochę przypał.
Mhm.
A powiedz mi, ile ty tam jedziesz tym swoim?
12.
O, no to tak samo idą.
No. O kurde, ty to gigant maszyna jednak.
Tak, tylko tu...
Patrz, ale wielki.
Nie, też 3 metry. Fakt faktem do ciągnika proporcjonalnie wielka Cezara.
No. A fajna sadzarka. Podoba mi się.
Fajna, nie, ci powiem, że nigdy w życiu sam we farmingu nie zasadziłem i nie zebrałem ziemniaków.
O, widzisz. Znaczy, ja jak już to bardziej buraki niż ziemniaki, ale...
Mhm, bo buraki <laughs> większą maszyną zbierasz, nie?
No to też prawda, ale... Sadzić mogę, zbierać ziemniaki, no niekoniecznie mi się chce tak bawić.
No, także dla Kapiego już mamy maszynę też ogarniętą do kopania ziemniaków. Będzie to prawdopodobnie Grim, ale to się wszystko okaże, czy ja będę u niego kopał, czy dopiero on będzie u mnie buraczki kopać. Bo planujemy tak się wymienić, ale wiadomo, że na odcinku porobi też ziemniaczki, sobie sam pokopię.
No to było oczywiście. Na początku właśnie tak myślę, że u siebie będę kopał te ziemniaczki, trochę pokopię i się zamienimy.
I powiedz mi, a to nie będzie tak, bo ziemniaki dobrze sypią, to ja będę mógł odwozić cały czas te ziemniaki. I dwa osobne odcinki to miały być.
No, pomyśli się, się zrobi coś. Tych odcinków, kurde, tak mówiłeś, no 10, 10, a tu trochę wyjdzie.
No. Lepiej więcej niż za mało.
No też prawda niby.
Ci powiem, sąsiad, cofałem tu do ciebie, to wszystko czujniki ma. Wykryło cię, cały czas w kabinie robiło pi, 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 pi.
O. Ja to mam cicho, kurde, akurat dźwięki, bo nie wiem, kiedyś jak jakoś sam grałem, to nie znaczy lubiałem wtedy te odgłosy maszyn i w ogóle, a teraz jak z kimś się gada czy coś, to
Odgłos maszyn.
no.
No tak, ten case jest cichutki, a w kabinie to już masakra.
No te pyry.
Trzeba ominąć, żeby nie zarysować.
No tak pewnie zarysowałeś.
Ja!
No, w którą bańkę dawaj.
No przecież te rysy, co ja zrobię, to one były już dawno.
No, no, oczywiście. Ja ci ufam, ja ci wierzę.
Patrz, 50% ziemniaków mi zeszło.
No, a ja ci powiem, że mam ostatnie 40 kilo, więc ty to jeszcze najwyżej dokończysz, aż tam będę leciał do ciebie.
Mhm.
Z kukurydzą.
No to musisz poczekać na ciągnik.
No to chwila, moment, dobra. Nie ma problemu.
Chyba, że chcesz dokończyć, a ja zjadę tamtym.
No to dobra, o no. Mogę jeszcze tym sprzęcikiem.
To dawaj, sąsiad.
O.
Ale mówiłem nie drap przed nagraniem, no kurde no. Ach, dać młodemu.
Co, co? Co jest, gościu? Ej, stary.
Ty młody. Tylko ładnie z powrotem ustaw na platformę, nie?
Oj, oj, oj. Oj, oj, oj.
No, może lepiej, nie?
Dobra, jakieś tam zaryski będą. Ale to
Ty. Palnął cię ktoś łeb?
O, nie raz.
Tak. To właśnie chyba skutki widać.
No, skutki uboczne. O, widzieliście? A, myśleliście pewnie, że w drzewo uderzę. A, to nie. Nie ma tak łatwo ze mną. Nie nabierajcie się tego. Aha, aha. Nie, nie tak, ha, ha, ha. Wali w drzewo, hy, hy, miało nie być zarysków, hi, hi, hi. Ej, sąsiada, uważaj, bo tam widzę, że to jakieś slalomy pomiędzy drzewami, coś tu się wyprawia.
No jak? Czemu by nie?
Ale zawinął. O. Zasuwa chłop. No także... Miastuś teraz wyjeżdża na weekend. Jakby to oglądacie, znaczy się w piątek, mam nadzieję, że od razu. Jak to wrzuciłem tego samego dnia.
<laughs> Nie od razu, tylko musisz.
Co?
Nie od razu, tylko musisz, żeby wyjazd przesunąłem. Żeby na piątek odcineczek był byku.
No dobrze, dobrze, tak, no ty przesunąłeś.
<laughs>
Ty przesunąłeś, no.
A ty wszystko wydać musisz, nie? A idź.
Haha, Boże, kurde, co to jakieś kłamstwo na YouTubie.
Z tobą to jak z Brianem.
A, kłamstwo jakieś na YouTubie, nie ma tak łatwo.
Co kłamstwa, wszyscy pranksterzy mają wszystko ustawione, a ty mówisz mi tu o kłamstwie. No wiesz ty co?
No dobra, to ich problem, tak? Później mają pełno hejterów. No.
Ale i też pełno oglądających, halo! <laughs>
Dobra tam, no ale no... Połowa z nich to hejterzy. Dobra, ja to już mam skończone. Cyk, cyk. Czy jakoś składa jeszcze? Chyba nie.
Nie, nie, nie.
Dobra, fajny kesik.
Może na przyszłej serii go zobaczycie na dłużej.
O. Nie ma sprawy, ja tam mogę usługi robić chętnie nim. Dobra.
Dobra, sąsiad cofnij tu delikatnie. Tylko Jezu! Aż mi serce boli, jak na to patrzę. Tu! Tata. Stój! Powoli. O, musisz się przesunąć bardziej. Chłopie.
<laughs> Zaraz ty się przesuniesz.
No za chwilę będę musiał uciekać, jak mnie chłop zmiażdży. Powolutku. Wolniej. Halo. Cofaj, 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 cofaj. Opuść. Odczep. Dobra. Moje kochane, wiesz ile pieniędzy ja to za to... Matko Bosko.
A tam gadasz pierdoły 3 po 3 takie.
Cofaj, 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 będzie słychać.
Puh.
Znaczy nie, żartowałem.
Dobra.
Poczekaj, czysty w pole musi wyjechać.
<clears throat>
Tak, dobra, sąsiad jedź.
Buraczki, buraczki.
Ustawione buraki są?
Tak.
To ja pierwszy pojadę.
Jeźdź tym małym takim. O, tam konie iha, się odzywają.
Nie.
Pewnie nakarmione. Ale poszedł. Tu, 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 tu.
Dobra.
Czy ty też masz teksturę zebranych ziemniaków?
No, takie śmieszne liście na tym jakby. Fajny siewnik, ty.
No. Twój jeden siewnik to moje chyba 8. Ile rzędów siejesz?
Raz, dwa, trzy, cztery. Tyle?
4. Ty chyba 6 albo 8.
Coś mi się wydaje, że dwa razy więcej. Raz, dwa, trzy, cztery. O, szóstka raczej. Ty się tam przecinasz, widzę, dobra. Drzewo. Stój.
No.
Spokojnie, ja ci stój zrobię.
Chłopie, bo ty będziesz musiał oddać ten wypożyczony kombajn nawet.
O nie.
Ja o tym pamiętam.
A ja miałem to kupić. O, nie mam pieniążków. Musicie mi to wybaczyć wszyscy.
Kto pieniążków nie ma,
Z banku do banku. Dobra,
to u niego bieda.
Dobra, co my mamy tu zaplanowane? Gdzie jest ta karteczka tutaj? Dobra, to nieaktualne. To, dobra, bo wiem, co będziemy później nagrywać. A wy to zobaczycie, moi drodzy, w niedzielę. Odcinek, o którym teraz powiedziałem. A ten oczywiście w piąteczek. Właśnie, wam dokończę jeszcze. Miastusia nie będzie właśnie przez ten weekend. Ale spokojnie, damy radę, jakoś najwyżej nagramy jeszcze jeden odcinek właśnie na niedzielę, żeby był. A jak nie, no to będzie albo dzień przerwy, albo coś tam wstawię ze singla czy coś, no zobaczymy. Mam nadzieję, że...
Jeżeli coś, to zostanie wam to wynagrodzone.
No, także spokojnie, jakiś maratonik się najwyżej zrobi. Czy coś takiego.
Na zakończenie serii.
Nie, zobaczymy.
Najprawdopodobniej pomiędzy tą serią a przyszłą, co będzie, będzie króciutka przerwa, ale to też nie jest spowodowana niczym, tylko po prostu, żeby dobrać wszystko, posprawdzać, żeby nie było takich faili jak tutaj. Na przykład z tą sprzedażą kiszonki, że nie mogliśmy sprzedać, bo musimy wszystko wziąć, potestować, poczytać opinie ludzi, spytać się znajomych, czy grali na tej mapce, co i jak.
Zgadza się, zgadza się. No bo to, no to faktycznie głupio wyszło, jak to mówi pewny aktor. Może wiecie?
No dokładnie, głupio wyszło.
No głupio <laughs> wyszło, no. Mnie to zawsze tak bawi, a to chyba każdego. No głupio wyszło, no. Co ja mogę zrobić?
Od ciebie bawi śmieszne słowo, jedno słowo, pu! Ciebie to śmieszy.
Nie, nie, nie. Nie, <laughs> mnie to wcale nie śpieszy.
Sekundę.
Znaczy, to tak, teraz mówię, no to może im nie śmieszy, ale jak to powiem przy moim psie, oj, to już nikogo nie śpieszy, bo jest tylko ła, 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 ła.
<laughs> Ja ci nie podpuszczam, ale nie zademonstrujesz tego na odcinku.
O ju. No nie, bo psa nie ma w domu. A widzisz. Ej, powiem ci, że szybko to idzie. Myślę, że taki siewnik pojawi się na nowej serii, na przykład u mnie albo Miastka. No bo tutaj właśnie...
A może będą dwa nawet.
O, może. No to wzięliśmy sobie na testy. Zobaczyć właśnie na nową serię, może coś potestować. Także już takich małych maszyn nie będziecie widzieć na nowej serii. To znaczy może tam...
Przynajmniej na razie.
Może to jedziesz ten, okej. Może jakiś mały traktor będzie tam, nie wiem, na przykład u jakichś zwierząt, czy coś.
Ale to zobaczymy, musimy wszystko po...
Zgadza się, no teraz też miastka nie ma, nie będzie. Ja może dzisiaj, bo miastka już nie ma, właśnie jak wy to oglądacie, to znaczy, nie wiem kiedy wy to będziecie oglądać, mam nadzieję, że w piątek.
Nie no, w piątek to mnie już nie będzie, bo rano...
No tak, miasto już rano, teraz mamy w pół do dziewiątej, więc może jeszcze nagramy jeden odcinek i coś chwilę tam poogarniamy. W miarę jakieś maszynki, jakie by miasto chciał. Właśnie, teraz mogę wam jakby... Kurde, nie wiem jakby to powiedzieć.
Zaspoilerować?
Nie, kurde, chciałem tak fajnie. Inaczej, powiem normalnie. Gramy na dedyku po prostu. O! Ogarnęliśmy dedyka, także miastek już tutaj może wchodzić na tę
Sewa.
save'a, o to to.
O to.
O to. Na tego save'a, kiedy będzie chciał, może sobie tu coś na swoich polach poogarniać. Także nowa seria, nowe wyzwania przed nami. No i tyle.
Niczym w Fortnite.
O właśnie, nowy sezon wyszedł, może jakiegoś streamka coś odpalę. Zobaczymy. No bo niby jest fajnie, dużo pozmieniali, ale moim zdaniem za dużo dodali tego wszystkiego. Lepiej spokojnie, krok po kroku, bo później nie będą mieć w ogóle pomysłów. Ale no. Nieźle, nieźle. Jedzie za mną, ja.
Aha. No to chwila, moment, pole będzie skończone. Myślałem, że dłużej nam pójdzie to sadzenie ziemniaka. No ale sianie jeszcze poszło szybciej niż myślałem.
No, my to zasuwamy, no ja 15 na godzinę to chyba też, więc...
Dokładnie.
Jedzie raz, dwa. Chociaż 22 minuty są.
No ale no, pola nie są małe. I w sumie też to 3-metrowe te sadzareczki były.
Zgadza się. Możecie po prawej stronie zobaczyć pole sąsiada. No długie sobie wziął takie pole, że masakra. Na pół mapy.
No dokładnie, to będzie...
Wąziutkie takie kurde. Masakra.
No ale na tym polu ujrzycie w najbliższym czasie jakieś może sianokosy.
O, sąsiad.
Bo sąsiad będzie chciał kupić ode mnie siana dla koni. Zobaczymy, ile wyjdzie, ile mu sprzedamy, jak mówicie, ile mu sprzedać. Oczywiście nie wszystko.
No nie, ty też masz konie, więc podzielimy się jakoś. No ja pieniążków mało mam, ale...
O! Pomożesz mi, wystarczy, że pomożesz, a się podzielimy, dogadamy. Flaszeczkę przyniesiesz.
O, nie ma sprawy. Możecie zostawić mów, no.
Tylko na nas, na takich wielkich, to chyba ze dwie by trzeba było, co?
O,
<laughs>
07. Możecie strzelić suba, dzwoneczek kliknąć, łapeczkę zostawić. Tyle. Nic więcej nie chcę.
Komentarz mile widziany.
No jakieś może być, ale... Dzięki w ogóle ostatnio za propozycję sprawdzenia mapek. Na pewno będzie.
Mapy.
Na razie jeszcze mam około 3 w zapasie, ale spokojnie ogarnę też tamte. No bo mówię, jest trochę tych mapek, trzeba poogarniać.
I planowaliśmy sobie z Kapim, najprawdopodobniej to nie będzie jedyna seria na kanale, to nie będą jedyne dwie serie na kanale. Na pewno w najbliższym czasie możecie się spodziewać jakichś dodatkowych serii, ale nie będę mówił z czego, bo to jeszcze nie jest nic pewne na 100%, także kto chętny, niech napisze, że chcecie nową serię zobaczyć na kanale.
Jo.
A my co, sąsiad, ostatni raz w tamtą z powrotem i finito.
Tyle, jo. Szybko poszło, fajnie się robiło. Nowym sprzętem.
No ale maszyny będzie trzeba oddać, niestety.
No.
Powiedz ty mi, ty będziesz ziemniaki od razu sprzedawał, czy jakiś kopiec usypywał?
A ja myślę, że od razu nie ma na co czekać.
Weźmiemy, bo tam i tak ty będziesz miał zbiornik chyba 10 ton, z tego co się orientowałem, dogadywałem. Także by można było to ogarnąć.
Pewnie, pewnie.
Ja już nie będę tam sąsiad jechał, tylko jak będziesz wracał, to zasiejesz, nie?
No dobra. Ty się tam składaj.
Dobra.
A, pam, pam, pam. Możecie się jeszcze spodziewać serii z Rocket League'a. Dwójeczki rankingowe z miastkiem. I serię na przykład jakąś z singla, z farminga. Ale to jeszcze pomyślimy. Najpierw trzeba jedną serię skończyć, żeby zaczynać kolejną. Jeszcze nie wiem, kurde, z jakiej mapy. Na razie znam dwie osoby, które jakieś tam mapy dosyć małe robią. Co z tego wyjdzie, no nie wiem. Trzeba poczekać.
Czas pokaże.
Zgadza się, dobra. Ja tam myślę, że się złożę poza odcinkiem. Także...
Jak ładnie kamera stresuje.
<laughs> Tak, także dzięki wielkie za oglądanie i trzymajcie się, na razie, cześć.